Halo? Halo? Raz, dwa, działa? Raz, dwa, trzy. Jest wielka miłość, jest szaleństwo. Yy... Chmurki jednorożcze żygą tęczą. <laughs> Tak właśnie jest. No poznajemy się przede wszystkim. Sam okres poznawania się i rozumienia i dostosowywania się do potrzeb tej drugiej osoby, no bo jak ją dopiero poznajesz, no to dopiero wiesz, czego ona potrzebuje. Dostosowaliśmy się do siebie perfekcyjnie. Tak? Czy nie? Dobrze mówię? Dobrze mówię?
Dobrze, dobrze. Ale też tego dochodzenia nie ma dużo, bo jak się kogoś kocha, no to się go kocha w pakiecie.
Ja mam takiego mądrego męża. <laughs>
Był pierwszy, przedwczoraj był pierwszy.
Ale to dziesięć minut.
Nie, trochę chwilę trwało.
Ja się zorientowałam na drugi dzień.
Ale tak, był, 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 była kara administracyjna. <laughs> Ale... A mi się...
Ale ja się nie zorientowałam do końca.
A mi się znudziło, <laughs> więc jakby nie wiem, czy to się liczy. Zawsze jest ten sam, zawsze chodzi o sprzątanie i okruszki, okruszki w kuchni. Co jeszcze?
Nie jestem perfekcyjną housewife.
Znaczy, to nie o to chodzi, bo to by wyszło, że nie posprzątałaś dobrze, chodzi, że brudzisz. Brudzisz. Chodzisz, brudzisz, a ja sprzątam.
Bo tak. Wojtek jest ułożonym, mądrym panem domu, a ja za jego siłę życiową, za pracowitość, za to, kim jest. Po prostu.
Nie znam nikogo, kto by był takim uosobieniem miłości, jakim jest Dominika. I to jest, według mnie to jest niespotykane. I za samo to się to należy. I szczerze mówiąc, miałbym poważny problem, jakby Dominika nie była ze mną. Bo teraz jak o tym wiem, to nie bardzo umiałbym z tego zrezygnować.
Moje słoneczko.
Hmm.
Jejku. Moje. O, ja go tak kocham bardzo.